Dawno temu w starożytnych Chinach było miasto Gongmen. Władał nim szlachetny ród pawiów. Jego członkowie zapewnili miastu radość i dobrobyt, albowiem wymyślili sztuczne ognie. Jednak następca tronu, Lord Shen, znalazł dla nich inne, mroczne zastosowanie. Zamiast światła i radości ogień mógł nieść rozpacz i zniszczenie. Zaniepokojeni rodzice wezwali na dwór wróżbitkę. Ta zaś przepowiedziała, że jeśli Shen dalej podążać będzie ścieżką mroku, zginie z ręki wojownika przywdzianego w biel i czerń. Młody Shen postanowił zmienić swe przeznaczenie, lecz to, co zrobił, tylko je przypieczętowało. Dumny książę wrócił do domu, oczekując pochwały, ale na twarzach rodziców zobaczył jedynie grozę. Skazany na dożywotnią banicję, poprzysiągł miastu zemstę. Pewnego dnia powróci i całe Chiny padną przed nim na kolana.